Pochmurny dzień, 500 watów. Do baterii idzie 350 watów. Czyli 200 watów gdzieś się gubi na pracę falownika. Tutaj dzisiaj co mamy? Takie zużycie. I tutaj generation 800, 900 kW w piku. 500, 700, no i zaraz 500. 14. Pochmurny dzień. Słońca nie było. Jutro też nie ma być, więc tak średnio 700 watów, kiedy chmurki.